Witam wszystkich oglądających bardzo serdecznie na kolejnym wywiadzie z cyklu Znani nam nieznani. Dziś moim gościem jest Tomasz Pągowski.
Witam serdecznie.
Witam Cię bardzo serdecznie i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Witam Cię. Cała przyjemność po mojej stronie, choć jak wiemy, nie było łatwo.
Nie było łatwo, no ale się udało, to najważniejsze.
Udało się.
Tomek, ja przedstawiając tutaj swoich gości zawsze na początku staram się podać profesję, którą się zajmują i powiem Ci, że w Twoim przypadku miałem trochę problem.
Tak, i tu zaczynają się schody.
Bo z jednej strony popularność zyskujesz jako juror Bitwy o dom, też projektujesz, prowadzisz agencję kreatywną, zajmujesz się szeroko pojętym designem, zajmujesz się też od wielu lat muzyką. Co Ty wpisujesz w rubryce zawód, jak byś siebie określił?
Znaczy, z natury jestem muzykiem, tak uważam. Z wykształcenia konserwator drewna zabytkowego. A to, czym się zajmuję, to ogólnie kreacja i tego się trzymam i szukam takich dziedzin i sposobów aktywności zawodowej w życiu, żeby to wszystko, żeby na bieżąco mógł odnotowywać, że to, co robię, to jest zajęcie kreatywne.
Mhm. I gdy tam przejrzałem to, co robiłeś do tej pory i to, co robisz, no to ta lista tych rzeczy jest naprawdę długa i zastanawiam się, czy jest coś, czego jeszcze nie spróbowałeś, a bardzo byś chciał.
No ktoś mnie o to zapytał kiedyś i moja odpowiedź, coś tam wykombinowałem, bo coś na pewno było, ale za każdym razem, kiedy wraca do mnie to pytanie, mam problem, żeby sobie przypomnieć, co takiego na pewno nie robiłem.
Mhm. Bo tych rzeczy, które robiłeś, było aż tak dużo, bo tam i od bycia ochroniarzem, i przez bycie ratownikiem.
No tak. No to gdzieś tam cały czas to jest w moim życiu taki ciąg zdarzeń przyczynowo-skutkowych, gdzie jakaś sytuacja wywołuje kolejną, to inspiruje mnie do czegoś tam, tam z kolei pojawia się ktoś, kto mnie zaciąga gdzieś indziej.
Mhm.
No po prostu staram się być otwarty na życie i to, co mi przynosi, staram się wykorzystywać najlepiej, jak potrafię.
Mhm. Ty w jednym z wywiadów przyznałeś, że pochodzisz z rodziny, w której nie działo się za wiele, jeśli chodzi o pasje i zawody, które mógłbyś odziedziczyć, a z tego, co przejrzałem, to, co mówisz w różnych wywiadach i twoją biografię, no to ty już dość wcześnie zacząłeś próbować różnych rzeczy. Powiedz mi, czy ktoś cię inspirował do tego, żeby coś robić? Sam poczułeś, że masz jakąś potrzebę poszukiwań? Bo skoro w domu niczego nie było takiego, co mogło cię zainspirować?
No to był jakiś taki... Znaczy ja to jestem taka życiowa przekora troszeczkę i było tak, że wychowałem się w rodzinie inteligencko-robotniczej, która miała dość spore tradycje gdzieś tam herbowe z dawien dawna, ale one gdzieś powodu umarły, ponieważ moje, że tak powiem, korzenie po mieczu za szybko wymarły, żebym był w stanie bezpośrednio od kogoś, czy od dziadka, czy od ojca, który zmarli dość wcześniej, coś uzyskać, więc musiałem bazować na tym, co mi tam w duszy gra. A że opcji nie było za wiele, więc pierwsze, co mi się zaczęło wyświetlać jako dzieciak, to to, że chcę muzycznie się rozwijać.
Mhm.
Poszedłem do szkoły muzycznej, urwałem się z niej, później poszedłem do ogniska pracy pozaszkolnej, bo tam był lepszy repertuar, jak dla mnie na ówczesne czasy. A później zaczęły jakieś czasy punkowe, gdzie się własne zespoły. Jakby cały czas ta muzyka była i już od tam, jak już raz to we mnie zatrybiło, to już nie wyobrażałem sobie żyć bez muzyki, więc jakby gdzieś to działa do dzisiaj we mnie.
Mhm.
Aczkolwiek w międzyczasie byłem zmuszony przez życie na tą muzykę zarabiać. Znaczy od tego się zaczęło moje zarabianie w wieku lat tam nastu, 16-17.
Mhm.
I I starałem się jakoś tego nie mieszać, w tym sensie, żeby sobie spokojnie zarabiać, choćby pracując fizycznie gdziekolwiek, ale muzykę robić taką, jaka mi się podoba i zacząłem tak trochę, był taki okres dość długi, schizofreniczny w moim życiu, gdzie po prostu tutaj była sztuka, a tutaj było zarabianie na nią. Więc to były różne działania, przy których nauczyłem się również kwestii związanych ze stolarką i innymi takimi rzeczami, które jak się później okazało, bardzo się przydały, a dzisiaj rozkwitają w telewizyjnych jakichś programach. A muzyka żyła swoim życiem i żyje do dzisiaj.
Ale gdzieś tam po drodze chyba też było karate.
Karate było jakby, to znaczy to było niezależne, ja jestem fizolem, no, po prostu.
Mhm.
I to był sposób na to, żeby gdzieś się odreagować, gdzieś tam jako w podstawówce szaraczek, no nie lubiłem dostawać po głowie, a dostawałem dość często, więc pomyślałem sobie, że co...
A byłeś szaraczkiem kiedykolwiek?
No więc powiem szczerze, że tak, że coś mi tam się, że tak powiem, powtórzę się teraz, zatrybiło na przestrzeni 6-7 klasa.
Mhm.
Bo wcześniej czułem się takim, znaczy nie to, że zawsze coś tam miałem. W przedszkolu już biłem się o idnuskowe sztućce, bo były tylko dwa w zestawie w przedszkolu, że to były takie aluminiowe, badziewne, a tu były takie dwa metalowe, ładnie błyszczące.
Mhm.
Ja chciałem zawsze tego i byłem gotowy się o to bić. Natomiast w sensie fizycznym nie czułem się jakąś tam orłem i szukałem takiego sposobu, żeby gdzieś to jakoś nadrobić, nauczyć się porządnie bić. I były dwie opcje, albo boks, albo karate akurat w moim miasteczku. I stwierdziłem, że boks to takie siepactwo, a karate to taka sztuka jakby z nazwy, sztuka walki.
Mhm.
I stwierdziłem, że jak już w tym temacie coś, no to sztukę chcę uprawiać.
Powiedz mi, równolegle ucząc się walczyć, byłeś też ministrantem? To te same czasy?
Nie, to ministrantem byłem dużo wcześniej. To było tak jakby z prikazu babci, która była przekonana, że będę księdzem.
Mhm.
No i zostałem wysłany do księdza, żeby wziął mnie na ministranta. Byłem tym ministrantem. Ja generalnie bardzo szanuję w sobie rozwój duchowy. I to była jakaś taka inicjacja moja w tym temacie, która ewoluowała w związku z tym, że już jako dorastający dzieciak zobaczyłem parę rzeczy, które mi się akurat w kościele nie podobały. Ale gdzieś to później się rozwijało. No ale to był taki okres, że tak, że za jakiś rok byłem ministrantem.
Mhm. Mówisz, że ta muzyka była w twoim życiu najwcześniej, w sumie najdłużej się nią zajmujesz. I powiedz mi, czy ty do tego, co chcesz robić muzycznie, jakoś dojrzewałeś i poszukiwałeś różnych rzeczy, czy od początku wiedziałeś, w którą stronę chcesz iść?
I ja cały czas dojrzewam. Ja w tym temacie czuję się dzieciakiem cały czas.
Mhm. Czyli cały czas szukasz.
Znaczy cały czas coś odnajduję, cały czas znajduję jakieś nowe, nowe brzmienia. Jestem cały czas głodny nowych brzmień. I inspirują mnie one. Kiedy cokolwiek widzę nowego w sieci, czy gdzieś ktoś cokolwiek promuje nowego, jakieś nowe brzmienia, nowy nurt muzyczny, nowy konkretny zespół, za każdym razem mam potrzebę to sprawdzić, żeby zobaczyć, jak to się ma do tego, co we mnie gra cały czas. I jeśli to w jakikolwiek sposób mnie ciągnie i czuję, że że ma to coś świeżego, jakiś powiew świeżości w sobie, to z radością za tym idę.
Mhm. Muzycznie jesteś znany jako mr. I, skąd ten pseudonim?
Tak. No to takie moja pierwsza młodzieńcza, <clears throat> większa, że tak powiem, mentalna wycieczka polegała na tym, żeby odnaleźć gdzieś siebie i jakąś taką istotę swojej karmicznej lekcji. I najważniejszą lekcją, jaka mi się na tamten czas, a do tej pory to jedynie mi się to utrwala, jaką wtedy odnalazłem, to była kwestia przerobienia gdzieś tam własnego ego.
Mhm.
I kwestia tego, w jaki sposób mogę sprawić, że czując i będąc świadomym tego, że jestem gdzieś tam egocentrykiem, egoistą z natury,
Jak chyba też każdy artysta.
znaczy myślę, że każdy człowiek. I to, że ktoś uważa się za altruistę albo jest uznawany za altruistę, to jest też pewna forma egoizmu.
Mhm.
Komuś po prostu jest dobrze, jemu osobiście robi dobrze to, że pomaga innym. I to jest szlachetne i to jest super. I teraz chodzi o to, że jeśli ktoś nawet jest deklarowanym egoistą i myśli o sobie, to teraz zastanawiałem się w takim własnym procesie gdzieś tam rozwoju mentalnego, jak mogę to przerobić na coś konstruktywnego. Takiego, co mnie zadowoli, ale da też pożytek innym. No i no, mr.
I wyszło mr. I.
I to jest taka, to jest taką pieczątkę sobie przybiłem tutaj nawet konkretnie, żeby nigdy nie zapomnieć o tym, że to jest lekcja, na którą muszę cały czas pracować.
Mhm. No i obecnie współtworzysz projekt im2 i wy o tym projekcie mówicie, że to jest ego disco, mówicie też o nim, że to multimedialna hermafrodyta.
To był tak...
I ja ci szczerze powiem, że gdybym to tylko przeczytał i nie tylko to, co mówicie o swojej muzyce, o tym projekcie, to niewiele bym o nim wiedział. Dopiero gdy zobaczę teledyski, gdy posłucham tej muzyki, trochę już wiem mniej więcej, o co w tym chodzi, aczkolwiek przyznaję, że to totalnie nie są moje klimaty.
Aha. Ale mnie dziwi. Znaczy rozumiem.
A powiedz mi, jak ty byś laikowi, komuś, kto nie słyszał waszej muzyki, nie widział waszej teledysków, wytłumaczył, co robisz muzycznie?
Znaczy właśnie to jest tak, że ja staram się z tą muzyką specjalnie nie narzucać. Mam potrzebę ją robić i robię ją. Jeśli dane jest nam zrobić, znaleźć czas, żeby zrobić do tego wideoklip również, no to też staram się to robić w takiej konwencji, w jakiej nam w danym momencie w duszy gra. Ale też nie zamykamy się w formule, która by zdefiniowała nas, co by pozwoliło mi łatwo komuś wytłumaczyć, no gramy odtąd dotąd, to i tak, i tak to, takie to ma nasze ramki i jest okej. Jedyne nasze założenia i zarazem ograniczenia są takie, że ja jestem muzykiem i zajmuję się muzyką, a Muny, która jest drugim członkiem duetu, zajmuje się obrazem i szukamy tej symbiozy między tymi dwoma światami, muzyki i obrazu. I na tym jakby polega konwencja naszego tworzenia. Jeśli wchodzimy sobie nawzajem do naszych podwórek muzycznych czy wizualnych, to robimy to tylko na zasadzie jakiegoś uzupełniania się i łączenia, szukania jakichś takich wspólnych trybików, które dadzą później widzowi szansę zobaczyć to jako spójny projekt audiowizualny. No i od jakiegoś czasu występujemy głównie na tego typu imprezach, jakieś festiwale audio-wideo, gdzie troszeczkę inna publika niż ta, do której przywykłem, wyrastając gdzieś tam w punku, a później trochę w clubbingu. W tej chwili do nas zachodzi na nasze koncerty.
I nie chciałbym nikomu tutaj jakoś specjalnie narzucać. Jeśli ma ktoś okazję się załapać, a tak jest wiele, wiele osób załapuje się na zasadzie uczestnictwa w jakiejś większej imprezie, gdzie przy okazji zobaczy, że my tam coś robimy, no to jest nam wtedy miło. A jakoś tak, żebym miał potrzebę jakoś, znaczy nie mam potrzeby i staram to w sobie jakoś tak kultywować, żeby nie mieć potrzeby komercjalizować tego, co robię muzycznie. W związku z tym nie chcę się targetować, nie chcę się określać jakoś stylistycznie, bo to ewoluuje i ja się tym cieszę. Dla mnie to jest radość odkrywania nowego.
Ale w Polsce chyba trudno przebić się z taką muzyką. Ty gdzieś wspomniałeś, że miałeś propozycję z Kolumbii, tak? Wydania singla.
Tak, to była w ogóle bardzo zabawna sytuacja, bo przez jakiś czas, znaczy jakby zaczęliśmy projekt im2 od takiej klasycznej elektrosceny, która w 2007 bardzo mocno eksplodowała tutaj w Polsce, jak i w całej Europie, troszeczkę może nawet wcześniej. Mieliśmy okazję występować z różnymi artystami w tym nurcie muzycznym. Raz się złożyło tak, że występowaliśmy z jakąś dość znaną artystką z Hiszpanii, która została właśnie wydana przez taki label kolumbijski, który zajmował się promocją europejskiego elektro na Amerykę Południową i gdzieś przy okazji zostaliśmy wyhaczeni my. Dostaliśmy jakiś kontakt na mailu, czy na jakimś tam, chyba przez MySpace'a i zapytanie, czy mogliby nas wydać tam. Powiedzieliśmy, że super. No i ten.
Ale rozumiem, że pracujecie dalej nad swoją płytą.
Ale oczywiście, że tak i całe, znaczy tak, naszym podstawowym punktem kontrolnym, po którym stwierdzimy, że coś udało nam się konkretnego osiągnąć, to będzie wyprodukowanie spójnej stylistycznie i kompletnej płyty. Bo udało nam się wydać w zeszłym, nie wiem, w sumie to już półtora roku temu, Boże, jak ten czas leci. Singiel Ghost. I tam był klip, udało się to wydać na płycie, udało się tej wytwórni znaleźć również bardzo fajnych producentów, którzy zremiksowali ten utwór w czterech, znaczy finalnie na płytę weszły cztery remiksy i to były remiksy z Meksyku, z Hiszpanii, z Francji, jeden był Rosjanin. Było w każdym razie z 8 takich, które naprawdę bardzo nam się podobały, ale ustaliliśmy i wytwórnia też, że jest sens na singiel mniej więcej jak 4 wprowadzać, więc wprowadziliśmy te, które nam leżały najlepiej. I z tego się tutaj musieliśmy cieszyć. Teraz będziemy się cieszyć, jeśli w końcu uda się wydać płytę.
No i oprócz tego, że zajmujesz się muzyką, to jak wspominaliśmy, zajmujesz się szeroko pojętym designem, projektowaniem i rozumiem, że to jest też jakaś forma wyrażania siebie.
Oczywiście, że tak. Znaczy to jest tak, że no, na etapie zespołu, w którym byłem swego czasu, który miał jakieś tam swoje sukcesy na scenie klubowej, uświadomiłem sobie, że nie ma czegoś takiego jak polska scena klubowa i nie wytworzyła się jako taka branża. I to jakby pokutuje do dzisiaj i to jest może między innymi wynikiem tego jest fakt, że nie ma gdzie w Polsce wydawać takiej muzyki, jak my robimy. Generalnie muzyka klubowa nie jest muzyką, która jest w stanie z wydawnictw na siebie zarobić. Więc zacząłem myśleć, co mogę takiego, czy mogę takim się w życiu zajmować, że kiedy minie ten wyż na clubbing w Polsce, a on już właśnie minął, Czym będę mógł normalnie zarabiać pieniądze, robiąc coś dalej kreatywnego. I sobie wymyśliłem wtedy właśnie studia, to było gdzieś w trakcie, to właśnie studia konserwacja drewna zabytkowego, które stwierdziłem, że tam na pewno to jest zupełnie inna bajka, a tam z kolei też będę realizować coś, w czym wyrosłem, coś gdzieś w międzyczasie we mnie ewoluowało w temacie stylistycznym i poczucia jakiegoś wysmakowania w działaniach bardziej, że powiem, fizycznych, konkretne dzieło, konkretny mebel, konkretna przestrzeń, jak ją zrobić, żeby była po prostu piękna. I na tych studiach bardzo dużo zyskałem. Pięcioletnie studia to jest szmat czasu. I po nich zacząłem robić, to była konserwacja, więc mogłem albo renowować stare meble, albo zabrać się za robienie nowych, stylizowanych. I taką drogę obrałem. A w międzyczasie to się rozwinęło na tyle, że później okazało się, że fajnie by było, gdybym jak robiąc ten mebel, do niego dopasował resztę w pomieszczeniu, albo zrobił mebel, który będzie wypełniać w ogóle całe pomieszczenie. I to jakby płynnie weszło w taki ogólnie nazywany interior design. I jakby później już nie było problemów, żeby projektować całe przestrzenie, łącznie z klubami, jakimiś większymi przestrzeniami.
I wszystko to mam wrażenie, że się łączy. Z jednej strony wszystko jakby jest wszędzie jest kreacja, a z drugiej też w samym nazewnictwie, no bo projekt muzyczny, w którym bierzesz udział, to jest im2, a agencja kreatywna, w której działasz, to jest Im at Home, więc...
I'm at home. No wszędzie, wszędzie staram się gdzieś tam odnaleźć siebie. Genezą jakby nazwa im2 było to, że miałem potrzebę nie być sam, więc że ja też, ale nasz projekt jest otwarty, jeśli mamy dużo innych artystów, którzy z nami współpracują, więc jakby też ich włączamy w nasze działania bardzo chętnie. A jeśli chodzi o Im at Home, to kwestia tego, że no ja z natury jestem pracoholikiem, moja partnerka też, w związku z tym agencja, którą mieliśmy, chcieliśmy, żeby po prostu było nam jak w domu i tak się nazywa, tak została nazwana. Ewoluuje ona w tej chwili na różne inne dziedziny, grafika, nawet eventy i to jest wszystko tak, że ludzie, którzy z nami pracują, sami pracując w tym wszystkim, mamy poczucie, że gdzieś jesteśmy u siebie w tym wszystkim i chcemy dać to samo poczucie ludziom, którzy z nami współpracują.
No i właśnie z tym designem, z tym projektowaniem kojarzy ciebie, wydaje mi się, najwięcej Polaków. Wszystko za sprawą programu Bitwa o dom. Jak ty trafiłeś do tej produkcji?
No właśnie. O, to długa droga. Cały czas jest jak ścieżka jakaś przyczynowo-skutkowa w tym wszystkim, bo pierwszy program, do którego zostałem zaproszony, <clears throat> był kręcony dla domu i tam z kolei trafiłem przez jeden z lokali, w którym robiłem z kolei elementy drewniane jako firma produkująca meble. Okazało się, że w projekcie, którym było zaangażowane dużo więcej firm niż tylko nasza, były różne podmioty, ale nad tym wszystkim trzymał pieczę pewien pan architekt, który miał problemy z komunikacją z innymi podwykonawcami. Okazało się, że jestem jedyną osobą, która może te światy jakoś skomunikować ze sobą. Byłem takim tłumaczem z polskiego na nasze. <clears throat> I po pewnym czasie On przyszedł do mnie, znaczy dostałem cynk od jego narzeczonej ówczesnej, która poszukiwała prowadzącego do jakiegoś programu, w którym miała być producentką. Powiedziała, ale zna takiego gościa, co na pewno sobie poradzi, i zostałem zaproszony na zdjęcia próbne, z których o dziwo na który zostałem wybrany i zrobiłem tamten program, ale też nie chciałem wchodzić w taką konwencję pana Złota Rączka.
Mhm.
I ostatecznie do tego projektu przekonało mnie fakt, że w ramach ustaleń naszych, jak miałby to wyglądać, produkcja zgodziła się na to, żeby w projekcie użyć po prostu moją muzykę.
Mhm.
I to dla mnie był taki wabik, że mówię, no to sobie ubrudzę rączki, to co mi tam. Zrobimy te wnętrza, które były do tego zrobione, do tego wskazane. A później zrobiliśmy ten projekt, był jakiś rok, dwa, trzy ciszy i nagle zadzwoniono do mnie z TVN-u z propozycją właśnie pojawienia się na zdjęciach próbnych do programu, które, jak się okazało, do którego nie zostałem ostatecznie zaproszony, bo to chodziło o zdjęcia do Pan i Pani House, na których po raz pierwszy spotkałem się z Natalią z kolei.
Mhm.
Natalia została zaproszona, ja okazałem się ponoć zbyt wyrazisty, więc znowu był jakiś tam pół roku, rok ciszy i znowu zadzwoniono do mnie z tego samego numeru i zaproszono na kolejne, więc jakoś tak z rozbiegu poszedłem i się okazało, że to były już zdjęcia do właśnie Bitwy o dom.
Bitwy o dom. I ty w jednym z wywiadów przyznałeś, że w tym programie, że ten program znakomicie wpisuje się w twój ogólnożyciowy pakiet lekcji do odrobienia. To jakie lekcje odrabiasz w tym programie?
Tak. No nic, generalnie takiej zgody na to, co przynosi życie. No, sam z siebie w życiu bym nie wpadł na to, żeby brać udział w takim programie. Nie wpadłbym na to na etapie moich planów życiowych. Chcąc robić całe życie muzykę, gdzieś mimo wszystko cały czas byłem zmuszony pracować na nią fizycznie. W związku z tym zdobywałem wiedzę, która pozwoliła mi później odnaleźć się na studiach, skończyć te studia i mieć pewien pakiet, który okazuje się być niezbędny przy realizacji tego typu programu, jak Bitwa o dom. No i kiedy życie przynosi człowiekowi taką sytuację, no byłoby trochę chyba nie na miejscu powiedzieć, że gardzę nią, dziękuję, ale nie.
Mhm.
Więc po prostu jest to lekcja, którą codziennie staram się odrabiać i przynosi mnie na nowe sytuacje, sytuacje, których nawet nie byłem w stanie spodziewać się, że pojawią się. Przychodzą one, mniej przyjazne, bardziej przyjazne, ale wszystko to jest lekcja, którą gdzieś trzeba w sobie przerobić i zastanowić, wyciągnąć z tego co najlepsze.
A powiedz mi, program mocno zmienił twoje życie, bo ty przyznałeś kiedyś, że na początku przez pierwsze 2 miesiące emisji hamowałeś się z niektórymi zachowaniami w miejscach publicznych.
No bo nie wiedziałem tak naprawdę, zdałem sobie sprawę, że akurat w przypadku tego programu <clears throat> oglądalność będzie znacząco wyższa niż w przypadku poprzedniego.
Ostrzegano mnie przed różnymi sytuacjami i jakimiś tam akcjami, które może moja osoba jako rozpoznawalna twarz wywoływać gdzieś tam na ulicy i starałem się jakby balansować, czuć, czy coś takiego ma miejsce, czy to nie ma miejsca i to był taki raczej wytworzony wewnętrzny bufor niż życie by mnie do tego zmuszało. Więc byłem taki trochę zachowawczy przez jakiś tam czas. Później stwierdziłem, że nic takiego nie ma miejsca, a nawet to, co się wydarza, nie jest niczym, co by mnie wprowadzało w jakiś dyskomfort i wprowadzało w jakąś niosło traumę psychiczną, więc odpuściłem i mam nadzieję, że jestem tak, jak byłem.
Mhm. A powiedz mi, nie boisz się, że ta medialna machina cię na tyle wciągnie, że nie będziesz miał czasu na muzykę?
Trochę tak się stało nawet, ale znaczy lubię, jak mnie coś stymuluje. Jeśli jest tak, że faktycznie mam mało czasu, a mam bardzo mało czasu, do tego jeszcze w tej chwili otworzyliśmy fundację, taką właśnie ProKultura, która ma za zadanie właśnie aktywizować te wszystkie działania, nie tylko które sami gdzieś tam inicjujemy, ale też zachęcać innych do współpracy i wykorzystywania naszego potencjału do realizowania projektów, z którymi przychodzą do nas inni animatorzy kultury. No to dla mnie to jest coś, co mnie stymuluje cały czas i to jest bardzo pozytywna energia, która no, daje poczucie sensu życia, no, po prostu. Więc to jest rzecz, na którą nie jest sposób narzekać.
Powiedz mi, bo kolejna edycja Bitwy o dom wejdzie na nasze ekrany dopiero na wiosnę, więc jak do tego czasu planujesz realizować swoje i wykorzystywać swoje pokłady kreatywności?
Planowałem wyjechać na wakacje, ale okazało się, że już że nie zdążę. Więc cóż, no, jest nowy sprzęt, który właśnie miałem przyjemność gdzieś tam powitać w naszych progach agencyjnych, z którym trzeba się zapoznać. On daje nowe możliwości kreacji, zarówno dźwięku, jak i obrazu. Jesteśmy z tego strasznie szczęśliwi. Ja jestem strasznie, mówiąc kolokwialnie, pojarany tematem, więc po prostu będę zapoznawać się i tworzyć nowe w oparciu o nowe narzędzia pracy i cieszyć się tym.
Tomek, to Ci w takim razie życzę sukcesów w tych odkrywaniu nowych pól, nowych ścieżek, w tym kreowaniu wszystkiego, czy muzyki, czy designu, czy jeszcze innych dróg, które odnajdziesz w swoim życiu.
Dziękuję pięknie.
No i wielu sukcesów i tego, żeby ten czas na wakacje też się znalazł.
Niech tak będzie. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Pozdrawiam wszystkich.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce podczas kolejnego wywiadu.